Dzień dobry, Ewa Tułacz, zapraszam na program Informacje z Mazowsza. A w tym wydaniu bezpłatne badania wzroku dla mieszkańców województwa. Mazowsze i Warszawa jednym głosem w sprawie poprawy powietrza. Coraz lepsza infrastruktura drogowa w województwie. Samorząd województwa ruszył z nowym programem Dobry Wzrok Mazowszan. Mieszkańcy mogą bezpłatnie i bez skierowania zbadać swój wzrok. Pilotażowe badania, które przeprowadzono w Żyrardowie, zaskoczyły wysoką frekwencją. Kolejne odbędą się w Płocku, Ciechanowie i Bodzanowie.
Statystyki zdrowotne dla Mazowsza z 2022 roku pokazują, że blisko 88 tysięcy pacjentów boryka się z chorobami oczu. Co drugi Polak w wieku od 16 do 54 lat nie widzi poprawnie, a co czwarty źle ocenia stan zdrowia swojego wzroku. Wiele schorzeń jest nieuleczalnych i prowadzi do utraty widzenia. Regularne badania pozwalają wykryć choroby na wczesnym etapie, zapobiegając ich rozwojowi.
Mieliśmy sporo zgłoszeń z problemem dotarcia do okulistów i to był taki wyzwalacz tej naszej inicjatywy. Szereg chorób jest niestety ukrytych, podstępnie się rozwijających, na przykład jaskra, czy na przykład retinopatia cukrzycowa.
Kiedy to mamy wadę wzroku, czy kiedy mamy sytuację, która wymaga na cito wizyty u okulisty, to czekamy nawet 45-50 dni. Kiedy mamy wadę lub wymagamy z jakiegoś powodu wizyty u okulisty, ale na tę chwilę jesteśmy stabilni, to około 130 dni niestety jest okres oczekiwania.
Na ratunek przychodzą badania wzroku w terenie.
Pracujemy na jednym z najnowszych sprzętów tutaj w okolicy. Jest to badanie do pomiaru ciśnienia wewnątrzgałkowego i keratometrii, czyli uwzględnienia grubości rogówki, oraz badanie do potencjalnej wady wzroku.
Na pierwszy z cyklu badań, które odbyły się w Żyrardowie, zgłosiło się aż 200 osób.
Uważam, że bardzo dobra inicjatywa.
Ostatnimi czasy trochę się pogorszył wzrok. Widzę, że niestety bardzo drogie są badania u okulisty. Sama wizyta u okulisty kosztuje około 250 zł, plus jeszcze do tego badanie OCT też jest około 200-260. Więc no niestety to są koszty około 500 zł samej takiej wizyty z jednym badaniem.
Docelowo badania będą realizowane na całym Mazowszu. Na najbliższe zapraszamy 10 marca do Płocka, 17 marca do Ciechanowa i 24 marca do Bodzanowa. Z myślą o osobach zagrożonych utratą widzenia, szukających pomocy dla siebie lub bliskich, utworzona została infolinia. Zapraszamy do kontaktu pod numerem telefonu 602 63 44 00. Infolinia czynna jest w poniedziałki od godziny 16 do 21 i w piątki w godzinach od 8 do 13.
W wyniku zanieczyszczenia powietrza każdego roku umiera przedwcześnie około 6 tysięcy Mazowszan. Działania, sposoby i pomysły na poprawę jakości powietrza oraz problem ubóstwa energetycznego to główne tematy zorganizowanego przez samorząd województwa wspólnie z Warszawą Forum Czystego Powietrza, które odbyło się pod koniec lutego w Centrum Nauki Kopernik w Warszawie.
Smog jest podstępny. Działa niezauważalnie i prowadzi do śmiertelnych skutków, atakując serce, płuca i inne organy. Może być przyczyną nie tylko astmy i nowotworów, ale także cukrzycy, demencji, a nawet problemów ze zdrowiem psychicznym. Forum Czystego Powietrza to przestrzeń, jaką stworzyły władze Mazowsza do dyskusji, wymiany poglądów, szukania rozwiązań i współpracy różnych środowisk w zakresie walki o czyste powietrze. Zorganizowane po raz siódmy wydarzenie objęło 2 dni debat i wystąpień aż 50 prelegentów.
Mamy w województwie jeszcze do wymiany 600 tysięcy urządzeń grzewczych, czy tak zwanych kopciuchów. To są niestety jeszcze pozaklasowe urządzenia. Chcemy zintegrować te wszystkie działania po to, żeby dojść do takiego etapu w ciągu najbliższych kilku lat, żeby te wszystkie piece wymienić, no ale też, żeby edukować społeczeństwo.
Z badania zleconego przez Mazowieckie Centrum Polityki Społecznej wynika, że co piąty mieszkaniec Mazowsza jest dotknięty ubóstwem energetycznym. Wiele gospodarstw nie może zapewnić sobie wystarczającego poziomu ciepła i energii elektrycznej do zasilania urządzeń i do oświetlania. Co więcej, blisko połowa ankietowanych doświadcza negatywnych skutków zdrowotnych związanych z nieprawidłową temperaturą w swoim otoczeniu domowym.
Będziemy się chcieli skupić na walce z ubóstwem energetycznym, które no niestety okazuje się zjawiskiem dosyć znaczącym na terenie Mazowsza. Tutaj w zależności od szacunków od 7 do blisko 30% mieszkańców to ubóstwo może dotykać.
Przed nami bardzo dużo wyzwań. Odpowiadamy na te wyzwania przepisami prawa miejscowego, ale także i środkami finansowymi. Stąd też ciekawe propozycje środków finansowych z budżetu województwa.
Od kilku lat mamy program Mazowsze dla czystego powietrza i w tym programie samorządy lokalne mogą sięgać po środki właśnie po to, aby walczyć o to czyste powietrze.
W stolicy również podejmowane są działania mające na celu poprawę jakości powietrza. Rozwijana jest sieć metra, tworzone są nowe trasy tramwajowe i ścieżki rowerowe, a także wymieniany jest tabor na bardziej ekologiczny. Aby ograniczyć emisję spalin, Warszawa chce również wprowadzić strefę czystego transportu.
Zlikwidowaliśmy liczbę kopciuchów w Warszawie o 80%, a w zasobie miejskim o 90%. Mamy 3 dzielnice, w których już nie ma kopciuchów, między innymi Wilanów. I ta wymiana postępuje, mimo tego, że oczywiście znaleźliśmy się w bardzo trudnej sytuacji podczas wojny, gdzie ceny energii szybują, gdzie ten proces wymiany kopciuchów został na pewien czas Wstrzymany czy opóźniony w związku z tym, że wszyscy zastanawiali się, jak będą wyglądały ceny energii.
Samorząd województwa prowadzi liczne działania na rzecz ochrony czystego powietrza. W ramach programu wsparcia Mazowsza dla czystego ciepła tylko w tym roku przeznaczy ponad 22 miliony złotych na wymianę kopciuchów i rekompensaty w związku ze zmianą źródła ciepła oraz ponad 10 milionów złotych na pomoc 113 gminom w ramach programu Mazowsze dla czystego powietrza. Natomiast 170 milionów złotych z Unii Europejskiej ma pomóc w realizacji programu Mazowsze bez smogu, który zakłada zatrudnienie 117 ekodoradców w całym województwie.
Rusza rozbudowa drogi wojewódzkiej od Piaseczna do Konstancina Jeziorny. Infrastruktura drogowa poprawi się także w subregionie radomskim. W Garbatce Letnisku powstanie nowy most, a droga wojewódzka w gminie Przytyk zostanie przebudowana. Inwestycje pochłoną w sumie blisko 94 miliony złotych z budżetu województwa.
Na blisko 5-kilometrowym odcinku drogi wojewódzkiej nr 721 od ulicy Julianowskiej w Piasecznie do ulicy Skolimowskiej w Konstancinie Jeziornie położona zostanie nowa nawierzchnia, powstanie chodnik, ścieżka rowerowa oraz skrzyżowania i sygnalizacja. Prace mają potrwać 3 lata.
Ponad 84 miliony złotych, czyli bardzo poważna inwestycja, co ma znaczenie zdecydowanie ponadlokalne, bo przecież tu jest spory ruch nie tylko pomiędzy Konstancinem a Piasecznem, ale także południe Warszawy.
To bardzo ważna arteria drogowa łącząca nie tylko Piaseczno z Konstancinem Jeziorną, ze względu oczywiście na bliskość tych miejscowości, ale to jest także trasa, która biegnie i na wschód, i na zachód tych dwóch miejscowości, czyli jest taką drogą przelotową.
Tutaj też musimy powiedzieć, że jeżeli mamy drogę, która przebiega bezpośrednio przez miasto, to rozwiązania muszą być skoncentrowane także na pieszych, czyli na bezpiecznym przejściu i na doświetlonych przejściach w odpowiednich miejscach.
To powinno jeszcze bardziej uaktywnić przedsiębiorców. Ale ja bym jednak zwrócił uwagę na te kwestie bezpieczeństwa i na wygodę, komfort mieszkańców, bo to jest chyba najważniejsza rzecz.
Komunikacja polepszy się również w regionie radomskim. Na drodze wojewódzkiej nr 740 w gminie Przytyk wymieniona zostanie nawierzchnia i przebudowane skrzyżowania. Powstaną również nowe chodniki, zatoki autobusowe i pobocza. Koszt inwestycji to blisko 7 milionów złotych.
Jest koniec kadencji, śmiało możemy z podniesioną głową powiedzieć wszystkim mieszkańcom gminy Przytyk, że w aspekcie właśnie tych inwestycji mogą mieszkańcy w sposób bardzo bezpieczny użytkować jako piesi choćby również te drogi.
Przy tej drodze zdarzały się wypadki śmiertelne. I to jest najważniejszy aspekt, aby właśnie ten ciąg pieszy powstał.
W Garbatce Letnisku powstanie nowy most nad rzeką Struga Policka w ciągu drogi wojewódzkiej nr 691.
Droga ta jest bardzo ważna dla mieszkańców gminy, bo tak jak wspomniałam, przebiega przez cały jej teren. Tak naprawdę no to serce, można powiedzieć, gminy. Zwarta zabudowa, mieszkańcy od bardzo wielu lat czekają na chodnik, na to, żeby bezpiecznie się poruszać.
Koszt trzech Inwestycji drogowych to prawie 94 miliony złotych. Środki pochodzą z budżetu województwa mazowieckiego.
Choć w ciągu dekady liczba wypadków drogowych z udziałem najmłodszych zmalała o połowę, to na polskich drogach zginęło w tym czasie w sumie 730 dzieci w wieku od 0 do 14 lat. Dlatego tak ważna jest edukacja. Samorząd województwa prowadzi kampanię społeczną Jesteś widoczny, jesteś bezpieczny, która od 10 lat promuje na Mazowszu bezpieczeństwo w ruchu drogowym.
Władze województwa, wychodząc naprzeciw problemowi bezpieczeństwa na drogach, prowadzą akcję społeczną Jesteś widoczny, jesteś bezpieczny, edukując w tym zakresie najmłodszych mieszkańców.
To jest swoista lekcja bezpieczeństwa w ruchu drogowym, skierowana do najmłodszego pokolenia. Co roku na polskich drogach ginie kilkaset dzieciaków.
Ważne, żeby dzieci były oczywiście widoczne na drodze, ale ważne też, żeby pamiętały o przepisach, o tym, co zrobić, żeby były bezpieczne. Ta zasada ograniczonego zaufania, która w ruchu drogowym obowiązuje, powinna być od najmłodszych lat wpajana.
W ramach kampanii dzieci uczestniczą w trzech panelach dydaktycznych. Pierwszy to nauka udzielania pierwszej pomocy przedmedycznej, drugim jest interaktywny wykład o tematyce bezpieczeństwa w ruchu drogowym wraz ze sprawdzeniem wiedzy, a trzeci to przejazd dzieci po rowerowym torze przeszkód. Omawiane są również zagadnienia związane z bezpiecznym poruszaniem się na coraz bardziej popularnych środkach transportu, takich jak hulajnogi elektryczne, rolki czy deskorolki. Zagadnienia omawiane są przez praktyków i ekspertów, takich jak egzaminatorzy WORD, ratownicy medyczni czy kierowcy rajdowi. Podczas akcji przeprowadzonej ostatnio w jednej z warszawskich podstawówek najmłodsi mieli także możliwość skorzystania z dodatkowych atrakcji, takich jak symulator zderzenia, symulator dachowania czy okulary VR.
Uważam, że każda akcja służy temu dobremu celowi i nigdy o bezpieczeństwie za mało, a zwłaszcza w takiej atrakcyjnej dla dzieci formie.
Dzieci na takich spotkaniach wyposażane są w elementy odblaskowe. Dlaczego odblask jest tak ważny? Człowiek idący poboczem w ciemnym ubraniu bez odblasku jest widoczny w światłach samochodu z około 20 metrów. Tymczasem pieszego z odblaskiem kierowca zauważy już z odległości 150-300 metrów. To zwiększa czas na reakcję i może uratować życie.
Dzieci cały czas potrzebują zwiększenia ilości elementów odblaskowych. One są znacznie mniej widoczne, chociażby ze względu na wzrost.
Od 2014 roku kampanią Jesteś widoczny, jesteś bezpieczny objętych i wyposażonych w elementy odblaskowe zostało ponad 200 tysięcy uczniów mazowieckich szkół podstawowych. Tylko w ubiegłym roku szkolnym spotkania odbyły się w 62 szkołach i wzięło w nich udział około 6,5 tysiąca dzieci.
Mieszkańcy gminy Skaryszew i Gniewoszów mogą korzystać z nowych świetlic oraz funkcjonalnych boisk, które powstały lub zostały wyremontowane dzięki wsparciu Sejmiku Województwa.
Wszystkie te obiekty służą tak naprawdę rozwojowi tej i kultury fizycznej, ale też możliwości różnych przedsięwzięć kulturalnych, edukacyjnych w tych najmniejszych społecznościach. To są wszystko miejscowości sołeckie. I bardzo się cieszę, że samorząd województwa mógł w tych
projektach pomóc.
W Sołtykowie powstała świetlica wiejska oraz boisko wielofunkcyjne z nawierzchnią oraz oświetleniem LED. Zagospodarowano również teren wokół działki. Nowe boisko powstało także w Chomentowie Puszczu.
Pobudowaliśmy świetlicę, żeby po prostu był budynek dla społeczności takiej naszej, jak to się mówi, lokalnej. I oczywiście jeszcze skorzystaliśmy z dofinansowania na to boisko.
To są przede wszystkim inwestycje, które tak naprawdę pomogą integrować się lokalnym społecznościom. Chomentów, czyli Mazowsze dla sportu, inwestycja bardzo potrzebna, zwłaszcza że prężnie działa klub sportowy.
W Odechowcu powstała świetlica wiejska, pełniąca również rolę remizy strażackiej.
Do tej pory w miejscowości Odechowiec nie było takiego miejsca, gdzie mieszkańcy mogliby się spotkać. Od otwarcia już widać, jak zaczyna się po prostu tutaj wieś integrować i myślę, że będziemy pracować na to, żeby to jak najlepiej dalej działało.
Ze zmodernizowanej świetlicy mogą korzystać także mieszkańcy Oleksowa w powiecie kozienickim. Prace modernizacyjne obejmowały kompleksowy remont wnętrz, wymianę podłóg, malowanie ścian, remont łazienek czy wymianę drzwi.
Udało się przeprowadzić termomodernizację, remont. To miejsce wygląda dzisiaj też dzięki olbrzymiemu zaangażowaniu całej lokalnej społeczności, oczywiście władz gminy. My dołożyliśmy swoją cegiełkę.
Ta świetlica jest dla nas bardzo ważna. Tu spełniamy swoje marzenia, tutaj spotykamy się, integrujemy, tu czujemy się jak w domu.
Sejmik Mazowsza wsparł przedsięwzięcia łączną kwotą blisko 4 milionów złotych.
I oby jak najwięcej takich inwestycji. O realizacji kolejnych na pewno będziemy Państwa informować. Do zobaczenia za tydzień.
Cieszę się z tego, co widzę. Ludzie chcą się spotykać. Jeszcze niedawno nie powiedziałabym, że tyle ludzi się zaangażuje. Na przykład mój wnuczek. Mamy pszczoły i jedna go ugryzła. Myślałam, że on drugi raz tu nie przyjdzie, ale przyszedł. Męża już nie ma, ale ja tu jestem. Tu są moje korzenie i chcę tu być.
Chcemy, aby mazowieckim seniorom, takim jak pani Alina, żyło się po prostu dobrze, bo na to zasługują.